Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu 34. kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów podejmowała Wisłę Kraków. Jest z nami trener drużyny gości Mariusz Jop. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Witam przybyłych dziennikarzy i poproszę trenera o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Chciałem pogratulować zespołowi dobrego zakończenia tej części zasadniczej sezonu. Bez względu na to, z kim się gra i gdzie się gra, zawsze tą wyższość swoją piłkarską, swoją jakość trzeba zawsze potwierdzić na boisku i cieszę się, że dzisiaj to spotkanie wygraliśmy, nie tracąc przy tym bramki. Trzymam kciuki też za ten projekt, jaki tutaj Stal Rzeszów od dłuższego czasu wdraża w życie. Fajne miejsce dla młodych ludzi, żeby mogli się rozwijać. Oczywiście czasami trudniej jest w takiej sytuacji o wyniki, natomiast bardzo fajna grupa ludzi tutaj jest i robią naprawdę bardzo dobrą pracę, bo widać, że ci młodzi ludzie się tutaj rozwijają. Także gratuluję im tego i życzę wytrwałości w tym projekcie. A wracając jeszcze do meczu, to poza tym, że wygraliśmy to spotkanie, co było naszym głównym celem, mogliśmy też przećwiczyć jakieś warianty taktyczne. Mogliśmy dać odpocząć kilku zawodnikom, którzy też mieli sporo minut w nogach, więc cieszę się, że na kilku polach udało się te zadania zrealizować.
Dzień dobry, Bartosz Karz, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Chciałem o tą sytuację ze Zwolińskim zapytać, tam jest jakiś problem ze stawem skokowym, czy to takie po prostu boiskowe wydarzenie, bo tam był dosyć dłuższą chwilę opatrywany.
Boiskowe draśnięcie, nie ma problemu.
I jeszcze chciałem zapytać o taką atmosferę w szatni, bo wiadomo, że ten mecz meczem, podsumowanie jakieś tam tego sezonu zasadniczego, ale czy już jest taki po ostatnim gwizdku pełny fokus na to, co się ma wydarzyć w czwartek, bo wiadomo, że Kraków 3 lata czeka na ten moment, to będzie najważniejszy tydzień w przeciągu tych ostatnich 3 lat.
No, na pewno po meczu jest chwila na to, żeby się cieszyć. My wiemy o tym, że teraz naszym zadaniem jest głównie dobra regeneracja i przygotowanie się do czwartkowego meczu. Wiemy, jaka jest jego waga. Zawodnicy mają tego świadomość, ale w zespole jest dobra energia, dobre nastawienie, pozytywna, bo ostatnie 3 mecze też wygraliśmy, nie tracąc bramki. Więc tak, będziemy gotowi w czwartek na to, żeby grać mecz z Miedzią.
Ostatnie pytanie ode mnie. Przygotowania. Rozumiem, że zawodnicy, biorąc pod uwagę, że już czwartek jest mecz wolnego, nie dostaną. Ci, którzy grali dzisiaj, pewnie jakaś regeneracja, ale zaczynacie już ostro od jutra przygotowania do meczów z Miedzią.
Tak, w takim krótkim mikrocyklu, gdzie są 4 dni do meczu, Nie ma wolnego, jest regeneracja. Zawodnicy, którzy nie pojechali, nie przyjechali dzisiaj z nami, z kadrą z całego zespołu, czyli mam na myśli tych kartkowiczów. Dzisiaj też mieli trening, więc no tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, działaliśmy dwudrogowo, żeby oni byli gotowi na czwartek.
Dzień dobry, Rafał Paszkiewicz, Radio Gol. Ja mam pytanie. 2 lata temu Wisła też zagrała w barażach, wtedy też była faworytem i grała u siebie z Puszczą Niepołomice, przegrała 1-4. Jakie ma pan... Czy Wisła jest przygotowana mentalnie do tego meczu?
Nie widzę odniesienia, to było 2 lata temu, to byli inni ludzie, inny sztab, inny moment, teraz to jest inny zespół i wierzę w to, że będziemy na to gotowi i wiem to, że będziemy gotowi na walkę w trudnym meczu oczywiście, natomiast będziemy na to gotowi i będziemy przygotowani również mentalnie.
I drugie pytanie. W przypadku, jeżeli Wisła awansuje do Ekstraklasy, czy są już jakieś transfery zaplanowane, żeby podwyższyć poziom gry w Wiśle na Ekstraklasę?
Myślę, że przyjdzie na to czas. Oczywiście dyrektor sportowy i dział scoutingowy pracuje nad potencjalnymi transferami. Są tam różne opcje rozpatrywane, natomiast no, teraz jest fokus na tym, żeby się przygotować do czwartkowego spotkania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Łukasz Szczepanik, portal Supernowości z Rzeszowa. Ja chciałbym zapytać o samo spotkanie przed pierwszą potyczką w Krakowie. Mówił pan, że spodziewa się otwartych zawodów. Jeśli dobrze pamiętam, mieliście jednak dość dużą przewagę, mimo niekorzystnego wyniku dla was. Teraz przed tym spotkaniem nie zdradził pan, jakiego przeciwnika się spodziewa, mimo że rekomendował pan Stal Rzeszów. No, ten mecz był jednak dość otwarty, momentami naprawdę wymiana ciosów. Faktycznie spodziewaliście się dzisiaj, że Stal Rzeszów będzie grała bardziej ofensywnie. Stal, która raczej spodziewała się, że właśnie będzie musiała cierpieć w defensywie.
Były różne fazy tego meczu. Były momenty, kiedy Stal cofała się trochę niżej i dawała nam rozgrywać. Były momenty, kiedy próbowali wyskakiwać trochę bardziej agresywnie, albo ósemkami, albo skrzydłowymi do naszego półlewego, półprawego stopera. Były też takie momenty, praktycznie cała druga połowa, gdzie my byliśmy niżej, czekaliśmy na nich, dawaliśmy im możliwość budowania swoich ataków i z tego próbowaliśmy ataków szybkich, wykorzystania tej fazy przejściowej. Także były różne momenty, tak jak mówiłem, no też mogliśmy tutaj przerobić jakieś warianty zachowań taktycznych.
Witam serdecznie w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Stali Rzeszów Marek Zub. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
I tradycyjnie poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Zacznę nietypowo, ale w moim mniemaniu w istotny sposób. Mianowicie chciałbym na zakończenie tego sezonu w tym momencie, właśnie dzisiaj, przede wszystkim zacząć od podziękowań dla naszych kibiców za ten Za ten sezon cały, za te wyjazdy, łącznie z takimi jak do Koszalina i tak dalej. Zdajemy sobie sprawę, czy Kołobrzegu, przepraszam.
Koło brzegu.
W Koszalinie jeszcze nie ma piłki.
Nie.
Do Kołobrzegu. I na podsumowanie tego, na ten dzisiejszy mecz, to ważne, bo na pewno w tym ostatnim okresie nie dawaliśmy jakby im powodów do tego, żeby nas wspierać. Na pewno dzisiaj było to spotkanie dla nich, dla klubu, dla wszystkich, którzy są związani ze Stalą Rzeszów w szczególny sposób istotny. Ja zakładałem przed sezonem, że będzie to mecz z Wisłą dla obu zespołów o coś i początek sezonu zdecydowanie to pokazywał, że możemy mówić w ten sposób, no ale niestety rzeczywistość okazała się taka, jaką dzisiaj też mieliśmy okazję zobaczyć, a więc można powiedzieć mecz odbywający się w tak zwanych epizodach, które na korzyść zdecydowanie wypadły Wisły Kraków dzięki zdecydowanie większym umiejętnościom piłkarskim w kontekście atakowania, operowania piłką i tak dalej. To miało kluczowe znaczenie. No nam w ostatnim okresie totalnie nic nie chce wejść do siatki, stąd też takie nasze suche wyniki i tak było i dzisiaj. Niemniej, tak jak już kilkukrotnie wspominałem, uważam, że ten sezon należy uznać za sezon pełen doświadczeń, dobrych momentów, sytuacji, w których można się było przekonać, że jesteśmy takim, a nie innym zespołem, zdolni do rywalizacji z każdym w tej lidze, łącznie z celem, jakim jest dla każdego, podejrzewam, zespołu, który podejmuje rywalizację w tych rozgrywkach, kwestię znalezienia się w sferze barażowej, bo to jest bardzo ciekawe i daje możliwość naprawdę moim zdaniem dużej szansy na awans do Ekstraklasy dla każdego zespołu, który w tej sferze się znajdzie. Także tyle na ten temat. Małe podsumowanie z mojej strony, ale wydaje mi się, że na ten moment wystarczające. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do trenera? Bartku?
Bartek Wisz, Polskie Radio Rzeszów. Panie trenerze, patrząc na li tylko suchy wynik osiągnięty przez zespół, 13. miejsce w tabeli, odpowiednia ilość zdobytych punktów, oczywiście runda wiosenna, wiemy jaka była, 12.
12 chyba. Tak, 12.
miejsce, wiemy jaka była runda wiosenna. Czuje pan rozgoryczenie tym rezultatem sportowym?
Ja czuję rozczarowanie, ale w odniesieniu do tego, jak otwieraliśmy sezon, jak otwieraliśmy nawet drugą rundę. Oczywiście narobiliśmy sobie apetytu, narobiliśmy apetytu kibicom i trochę zaintrygowaliśmy tak zwanych fachowców.
No i dobrze, no to pokazuje, jeszcze raz powtórzę to, co powiedziałem, że nie byliśmy skazani na porażkę od początku. W tym sezonie nikt już nie mówił od początku, że jesteśmy do spadku, że będziemy się bronić przed spadkiem. Absolutnie uważam, że jednym z takich, jeżeli można to nazwać jakimś drobnym sukcesem, to tak powiem, spokojne utrzymanie jest bardzo, bardzo wcześnie, jeżeli chodzi o rozgrywki. To z jednej strony na pewno nam przeszkodziło w tym, żeby dotrwać do końca sezonu z większą ilością wygranych meczów i zdobytych bramek, ale no, prawdopodobnie jesteśmy blisko wypadkowej, jeżeli chodzi o wynik. Tak to zaryzykuję określenie naszego wymiaru w tym sezonie. Ale rozgoryczenie tak, tym, co widzieliśmy momentami, tym, co widzieliśmy nie tylko momentami, ale w wielu meczach, bo myślę, że prezentowaliśmy i grę, i też skuteczność, która dawała nadzieję na to, że będziemy może do końca w tej fazie walki o coś więcej niż tylko utrzymanie.
Jeszcze jedno pytanie, z pewnością za wcześnie, aby teraz na gorąco oczywiście wybiegać w przyszłość, może tę nieodległą, ale jednak nasuwa się takie pytanie, panie trenerze, co trzeba zrobić, aby ten projekt, zresztą chwytliwy i słuszny pod hasłem Stawiamy na młodzież w Stali Rzeszów, kończymy drugi sezon, kiedy ten projekt, to hasło jest realizowane, żeby jednak poddać poważnej weryfikacji po to, aby ci kibice, którzy w sile kilku tysięcy mimo wszystko, oczywiście myślimy o dzisiejszym meczu przeciwko Wiśle Kraków, takiemu rywalowi, żeby oni się jednak nie odwrócili, żeby nie wrócił ten marazm sprzed lat na trybunach przy Hetmańskiej. Bo z pewnością, nie wiem, czy pan trener się zgodzi, że jednak trzeba podjąć pewne kroki, aby ten kolejny, trzeci z rzędu sezon nie był taki, mówiąc kolokwialnie, marazmastyczny.
No, trzeba podjąć kolejne kroki, które polegają na tym, że trzeba dalej pracować. Nie trzeba znowić żadnych radykalnych kroków. Tutaj w tej kwestii takiej strategii opartej na wychowankach, na zawodnikach pochodzących z własnej akademii wymaga czasu. Nie znaczy, że drugi sezon i trzeci już trzeba weryfikować to, co się dzieje. Proszę zwrócić uwagę, że my w zasadzie w naszej drużynie mamy zawodników, którzy debiutują nie tylko na tym poziomie pierwszej ligi, ale również w piłce seniorskiej. Zawodnicy, którzy dzisiaj nie ukończyli jeszcze nawet 18 roku życia i grają kluczowe role. W związku z tym tu nie może to polegać na tym, że będziemy ich wymieniać na lepszych. My musimy dać im więcej czasu. My musimy dać im więcej czasu na to, żeby złapać doświadczenie, żeby popełniać takie błędy na przykład, jakie dzisiaj popełniali, bo uważam, że właśnie to z ich strony Wisła miała najwięcej korzyści, błędne decyzje i tak dalej, ale to my zdecydowanie inaczej musimy na to patrzeć. To nie możemy takiego chłopaka wymienić na lepszego, doświadczonego obrońcy, który zagwarantuje lepsze zachowanie, lepsze tak zwane bronienie w danym momencie, bo to będzie zmiana profilu zespołu, zmiana profilu strategii. Także oczywiście trzeba podejmować kroki, próbować moim zdaniem, ale to jest baza. Praca nad strategią, głównie z naszymi młodymi. Będziemy szukali wsparcia i wzmocnienia kluczowych pozycji zawodników bardziej doświadczonych. I co ważne, uważam, w tym przyszłym sezonie, i to mogę już dzisiaj zapowiedzieć, że na pewno ten przyszły sezon nie będzie obfitował w tak dużą liczbę młodych zawodników debiutujących, ponieważ już mamy w zasadzie, patrząc na strukturę naszej akademii, my mamy przeanalizowane w zasadzie do rocznika U15, tych, którzy ewentualnie mogą nas zasilić. Mamy już wyselekcjonowaną pewną grupę młodych, którzy nabierają doświadczenia. Na dziś grają tak, jak grają, natomiast jestem zdecydowanie przekonany, że w przyszłym sezonie już w większym stopniu będzie można na nich polegać. No i oczywiście poszukiwanie kluczowych zawodników. Wraz z tym meczem odchodzą nas Proki, Kamil, Milan. W związku z tym na ich pozycję spróbujemy znaleźć zawodników, którzy będą dawali być może jeszcze większą jakość. Mówię być może, bo to jest zawsze mały totolotek, jeżeli chodzi. Natomiast takie jest założenie, żeby tych kluczowych zawodników spróbować znaleźć może trochę z wyższej półki, ale baza tego, co będziemy budować w przyszłym sezonie, to jest oparcie o pracę z tą młodzieżą, którą mamy. W dalszym ciągu w tym kierunku to idzie i radykalnych na pewno zwrotów, jeżeli chodzi o strategię, nie będzie. A jestem przekonany, że efekty przyjdą. Dziękuję.
Dziękuję. Grzegorz?
Grzegorz Zimny, Retro Football. To ja tak może na koniec trochę zagram na nostalgii. Akurat tak się składa, że tutaj Stal grała z drużyną krakowską. Był taki zespół krakowski Świetliki. Oni mieli taki utwór, który deklamował Bogusław Linda. Już nigdy nie będzie takiego lata. I tak się nasuwa, być może nie będzie już nigdy takiego piłkarza, tak oddanego klubowi, takiej ikony jak Andreja Prokić. Co pan czuł w 44. minucie, kiedy Andreja schodził z boiska?
Na pewno, mimo że ja tu jestem tylko 2 lata w porównaniu do Andrei, to tak jak oceniam jego i jaką ocenę przedstawiłem zawodnikom w naszym takim wewnętrznym pożegnaniu z Andreą w szatni. Andrea, którego znam jako piłkarza o wiele lat dłużej, bo miałem już okazję w jednym klubie z nim współpracować, w klubie, w którym totalnie z mojej strony nie miał wielkich szans, żeby się pokazać. Z różnych powodów to wynikało, ale po prostu znaliśmy się. Natomiast tutaj przez te 2 lata No, Proki jest szczególnym przykładem zawodnika, który rozumie znaczenie treningu, czyli każdej minuty, jaką spędza na boisku, wartości. On rozumie, na czym buduje się wynik, on rozumie, na czym buduje się karierę. To nie są jakieś milowe kroki, niespotykane, niesamowite sytuacje. To jest po prostu codzienny trening. Jego dyspozycyjność, jeżeli chodzi o trening, o jego dostępność, jego traktowanie swojego ciała w sposób profesjonalny, to pokazuje, że jest gotowy w każdej chwili. W zasadzie człowiek, który nie opuścił zajęć, który nie miał jakichś większych problemów ze zdrowiem, a zawsze gotowy, zawsze pełen energii, zawsze napędzający innych i tak dalej, i tak dalej. I wiem, że i ta 44. minuta, o której pan mówi, to zdałem sobie sprawę, że trzeba szukać kolejnych. Że mam nadzieję, że Andrea w tym temacie naprawdę zaszczepił komuś coś albo kogoś w podobnym stylu znajdziemy, bo ja już nie mówię o kwestii piłkarskiej, bo to jest inny temat, ale samo to, co się dzieje w szatni, samo to, co się działo na trybunach, to pokazuje, jak Andrea jest odbierany nie tylko w klubie przez nas, przez pracowników, ale i przez całe środowisko miasta i kibiców. Także czując ten moment, w którym Andrea schodził, no zdałem sobie sprawę, jak ważny to dla niego moment, jak istotny dla niego, ale też i dla mnie, jeśli chodzi o najbliższą przyszłość tej szatni, dla klubu i zespołu. Także no ważny moment, ale to też jest element piłkarskiego życia klubu i piłkarskiej kariery zawodnika.
I tak na koniec tradycyjne pytanie, zabawa the best of. Najlepsze 3 mecze Stali w tym sezonie, gdyby pan mógł wymienić.
Trudno mi powiedzieć. No, nasuwają się te mecze, których tutaj, tak powiem, może nieładnie trochę, ale tłamsiliśmy przeciwników. Może nie tylko do końca wynikami, bo z tym strzelaniem bramek to cały sezon mieliśmy problem. Analizując sytuacje potencjalne, jakie stworzyliśmy, to absolutnie bardzo słabo to wyglądało. No myślę, że to nie jest trudne. Na ten moment przychodzi mi na pewno mecz z Wartą Poznań. Tutaj tak.
Pana urodziny chyba, tak? Dobrze mówię?
Nie, moje urodziny to było
To Odra Opole, tak, przepraszam. Tydzień wcześniej chyba była Warta.
Odra Opole, tak, ale to był mecz z Odrą Opole, był
To jeszcze Arka Gdynia, Miedź Legnica, tutaj z domowych,
Arka, Miedź Legnica, na pewno ważny, na Tychy, tak właśnie, a na pewno w tym sezonie, w tej rundzie takiej, tak powiem, szaro-buro-czarnej, Na pewno nasz inauguracyjny mecz był meczem w Legnicy, takim, który rzeczywiście pokazywał, że możemy grać o wszystko ze wszystkimi, w każdych warunkach, na każdym boisku, bez względu na to, czy u siebie, czy na wyjeździe.
GKS Tychy.
No ale to, tak jak mówiłem, to w przypadku takiej drużyny, jaką mamy, to są pojedyncze mecze. Bo tutaj jest takie ryzyko, że stawiając na starszych zawodników, my możemy się zabezpieczyć bardziej, spodziewać się lepszego zabezpieczenia bramki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w przypadku młodych, no, mamy tą taką sferę nieprzewidywalności i na niej dużo funkcjonowaliśmy. Z czasem, z kolejnym meczem, z kolejną rundą na niektórych naszych zawodników no już ta taka doza nieprzewidywalności trochę zeszła. Przeciwnik trochę się bardziej zabezpieczał, trochę bardziej nas rozpoznawał. No i w tym momencie trzeba robić dalszy postęp, dalej próbować znowu oszukiwać przeciwników, nabywać nowe umiejętności. A to się nie dzieje z meczu na mecz, a mecz następny trzeba grać dalej za tydzień i tak to wszystko przebiegało. Przepraszam, że tyle mówię, ale trochę mnie pan sprowokował. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę, trenerze. A jednak jeszcze będzie pytanko.
Dobry wieczór, Rafał Paszkiewicz, Radio Gol. Ja mam pytanie.
Radio?
Radio Gol.
Gol.
Tak.
Z Rzeszowa?
No ogólnie, ogólnopolskie.
O, przyjechał skąd?
Ogólnopolskie. Ja akurat z Rzeszowa jestem.
Słucham.
Ja mam pytanie, no bo ta skuteczność była dość słaba w tym sezonie i czy będzie sprowadzony napastnik na następny sezon do Rzeszowa z górnej półki, mówimy o na przykład pierwszej lidze czy ekstraklasie, czy jednak z trzeciej, czwartej ligi, jak to czasami wyglądało?
No nie czasami, no w tym sezonie ostatnim podjęliśmy decyzję po odejściu Adlera, którego nie mogliśmy zatrzymać i jak się okazuje dobrze, bo trudno mu wrócić w ogóle do trenowania. Zdecydowaliśmy się w ostatnim okresie na naszych dwóch, można powiedzieć, wychowanków. Zarówno Tomek, jak i Musiu mają swoje atuty, mieli swoje momenty dobre, jednak oczywiście biorąc pod uwagę cel nasz i chęci, jakie tutaj jak łącznie ze mną pokazywaliśmy, mówiąc o tych możliwych barażach, to było jednak za mało. Absolutnie będziemy szukali rozwiązań na to, żeby znaleźć napastnika, którego nie będziemy musieli, że tak powiem, od podstaw budować, a na pewno istotne by było, żeby się pojawił ktoś, od którego moglibyśmy od pierwszego Treningu po pierwsze wymagać, a po drugie no, oczekiwać, że te wymagania będzie spełniał. Także w tym kierunku pracujemy.
I drugie pytanie, czy mógłby trener wskazać taką główną przyczynę tego, że Stal przestała tak naprawdę walczyć o baraże w tej drugiej części sezonu, no bo jednak w tej rundzie jesiennej byliśmy na drugim miejscu, przez chwilę też w barażach, więc było blisko baraży, no i ta druga część sezonu była zdecydowanie słabsza.
No, było wiele czynników, natomiast podstawowy brak stabilizacji, której absolutnie, jeżeli mówi się o projektach młodzieżowych, nie należy oczekiwać. Natomiast na ile uda się oszukać rzeczywistość w tym temacie, na tyle zespołowi udaje się coś osiągnąć ponad to, co rzeczywiście realnie jest możliwe. Sezon trwa bardzo długo, jak na tą drugą ligę i można być w nim i wiceliderem, i jak w pierwszym roku tutaj mojej pracy w pewnym momencie byliśmy też na samym dnie. Natomiast oba sezony zakończyliśmy, można powiedzieć, spokojnym utrzymaniem i to jest jakby wymiar. Kluczowy moment na pewno dla nas, jeżeli chodzi o zespół w tej rundzie, to był matematyczny moment, w którym widać było, że już nie mamy szans na baraże. Od tego momentu totalnie siadła nam gra. Trudno to nazwać, ale nie chciałbym za bardzo wchodzić w kwestie psychiki i tak dalej, ale ten aspekt, jak to się mówi, mentalny, tak, zdecydowanie usiadł. Pojawiły się też drobne kontuzje. Być może to z tego też wynika. Kilku zawodników, biorąc pod uwagę charakter naszej grupy, totalnie mieli już w tym momencie głowy gdzie indziej, patrz matury i tak dalej. W związku z tym to tak się odbywa w tej grupie, która jest tak młoda i tak zróżnicowana.
I ostatnie pytanie, czy jest trener zadowolony z rozwoju tych młodych zawodników, którzy zadebiutowali i rozegrali drugi, trzeci sezon na poziomie seniorskiej w tym sezonie w Stali Rzeszów?
Zrobili postęp. Każdy by oczekiwał pewnie, łącznie z nimi samymi, że to będzie jeszcze większy, ale jak to ocenić? Wydaje mi się, że zrobili duży postęp. Wielu z nich, może nie wielu, ale kilku istotnych zawodników zadebiutowało w reprezentacjach krajowych. To też jest pewnego rodzaju wymiarem tego, co tutaj robimy, jak oni się rozwijają. Trzeba sobie zdawać sprawę, że każdy kolejny mecz dla takiego młodego zawodnika jest trudniejszy, ponieważ on staje się bardziej znany, bardziej rozumiany przez przeciwnika. Zdaję sobie sprawę, że stawiane są już mu większe wymagania, więcej też oczekuje od siebie.
Także zdajemy sobie też sprawę jasno z tego, że jeżeli chodzi o budowanie rozwoju, to im jesteś wyżej, bliżej jakiegoś tam poziomu, tym o ten rozwój jest trudniej i to też miało miejsce. Generalnie jestem zadowolony, uważam, że idzie to wszystko w dobrą stronę. Mamy w tej chwili przerwę rozgrywkową, pojawiają się zapytania o tych zawodników, to też jest ważny moment dla nich, dla jakiejś perspektywy ich dalszego rozwoju, a również też i dla klubu. Nie ukrywamy, ja również nie ukrywam, że byłbym bardzo zadowolony, jeżeli któryś z tych naszych zawodników znalazłby miejsce nie tylko w klubie, ale i w jedenastce zespołu w Ekstraklasie w przyszłym sezonie. To będzie też sygnał dla tych, których mamy w akademii, którzy też oczywiście patrzą na to, żeby zagrać w Ekstraklasie jako tym podstawowym dla nich poziomie, który wiąże się jakby z oczekiwaniem i z marzeniami. Pierwszy podstawowy, jak wszyscy piłkarze młodzi mówią, Ekstraklasa, później może zagranica, a później reprezentacja. Także wielu z tych naszych młodych chłopaków jest blisko tego momentu, żeby zrobić ten pierwszy istotny krok na poziom najwyższy w naszym kraju. No i czekamy na rozwój sytuacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To na tym widzę, trenerze, kończymy konferencję.
Dziękuję. A jeszcze pan jeden nie zadał mi pytania dzisiaj.
To Łukaszowi damy dzisiaj wolne.
Aha, Łukasz już mi odpuści.
Łukasz się nagadał przez cały sezon.
Panie Łukaszu, dziękuję.
Dziękuję.